No, witam Was ponownie. Więc teraz będą zabawy, które troszeczkę nas rozbawią, trochę spowodują, że może się będziemy śmiać, ale są jak najbardziej przydatne dla każdego z nas, po to, żeby na przykład ładnie i czysto śpiewać, ładnie się wyrażać, a są to, ja to bym nazwała rozśmieszacze troszkę. Są to wierszyki Małgorzaty Strzałkowskiej, można je znaleźć w internecie. I ja Wam troszeczkę tych wierszyków zaprezentuję. Chciałabym, żebyście te łatwiejsze nauczyli się na pamięć. Łatwiejszy, najłatwiejszy, który ja bardzo lubię, to jest Grzeczna Dama. Słyszeliście o Grzecznej Damie? Więc posłuchajcie. Grzecznej damie tuż nad uchem brzuchomówca brzęczał brzuchem. Brzdęk, brzdęk, brzdękał na gitarze, niczym jazzman grał na tarze. Brzęczał jak na wiolonczeli i brzmiał niczym trzódka trzmieli. Skrzypiał wdzięcznie jak skrzypeczki i podzwaniał jak dzwoneczki. Grzeczna dama oburzona rzekła strasznie obrażona. Uhu, huhu, uhu, huhu, ależ panu brzęczy w brzuchu. Śmieszna? Taki właśnie śmieszny wierszyk. Drugi wierszyk, równie śmieszny. Starajcie się, jak go czytacie, jak go mówicie, jak to oczywiście te wierszyki Wam wyślę na maila dla rodziców, żebyście mogli sobie troszeczkę czytać i może troszeczkę się rozśmieszyć. Muszka. Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki. Różką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. No cóż, no cóż czary, moja muszko, różże muszczkiem, a nie różdżką. Wyrzuć wreszcie różdżkę wróżki i umyjże w różu nóżki. Jeszcze jeden wierszyk. Huczek. Hasał huczek, huczek. Hasał huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka. Ależ heca, heca, wnuczek mruknął i z hurkotem w hełm się stuknął. Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Skąd dla huczka jest nauczka, by nie hasać z tłuczkiem wnuczka?
I takie zabawek, żeby można było się troszeczkę roześmiać i troszeczkę rozluźnić mięśnie twarzy, to jest taki wierszyk, którego tutaj nie znajdziecie. Często uczą się go studenci, między innymi pedagogiki, ale też i muzykologii, żeby rozruszać sobie mięśnie twarzy. To jest taki wierszyk Baba ci koguta niesie tu. Bardzo proste. Tylko należy to bardzo szeroko mówić, tak żeby buzia cała pracowała. Uwaga. Baba ci koguta niesie tu. Baba ci koguta niesie tu. I coraz szybciej. Baba ci koguta niesie tu. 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 I potem bardzo wolno, ale bardzo szeroko. Baba ci koguta niesie tu. Baba ci koguta niesie tu. I jeszcze jedno śmieszne ćwiczonko. Tamta tapeta tu, tamta tapeta tam. Tamta tapeta tu, tamta tapeta tam. Wiele takich wierszyków, wiele takich właśnie rozgrzewających mięśnie macie też na internecie, możecie sobie znaleźć. Chciałam Wam pokazać wierszyki łamiące języki. Nie są łatwe, ale wystarczy Wam te trzy. To jest Huczek, muszka i grzeczna dama. Także miłej zabawy Wam życzę. Mam nadzieję, że troszeczkę się pobawiliście, że będziecie mieli też super zabawę z tymi wierszykami. Ale jeszcze na odchodne chciałam Wam włączyć piosenkę o czarnym baranie, bo robiliśmy czarnego barana, pamiętacie? I chciałam Wam, żebyście zobaczyli, jak brzmi taka piosenka o czarnym baranie. Już ją szukam. Piosenka. Żeby było fajnie, żebyście mogli ją zobaczyć i zaśpiewać. Też jest na YouTubie.
Witaj na kanale Śpiewanki.
Gdzieżeś ty bywał, czarny baranie, czarny baranie, we młynie, we młynie, mościwy panie, we młynie, we młynie, mościwy panie. Cóżeś tam robił, czarny baranie, czarny baranie, meł mąkę, meł mąkę, mościwy panie, meł mąkę, meł mąkę, mościwy panie. Cóżeś tam pijał, czarny baranie, czarny baranie, miodeczek i mleczko, mościwy panie, miodeczek i mleczko, mościwy panie. Jak cię tam bili, czarny baranie, czarny baranie, łup cup cup, łup cup cup, mościwy panie, łup cup cup, łup cup cup, mościwy panie. Jakżeś tam beczał, czarny baranie, czarny baranie, mek, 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 mościwy panie, mek, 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 mościwy panie. Jakżeś uciekał, czarny baranie, czarny baranie, hopsasa do lasa, mościwy panie, hopsasa do lasa, mościwy panie.
Link do YouTube'a, gdzie jest ta piosenka, wyślę Wam, żebyście mogli troszeczkę sobie poćwiczyć tą piosenkę.
Zasubskrybuj nasz kanał, żeby dostawać informacje o nowych piosenkach.
Nie jest trudna, można się jej nauczyć i mam nadzieję, że będziecie mieli bardzo fajny czas, taki wesoły, może troszeczkę rozśmieszony. Jutro przygotuję troszeczkę zabaw dla waszego starszego rodzeństwa. To są zabawy matematyczne, żebyście mogli też poćwiczyć z starszym rodzeństwem, jeżeli go macie. I chciałabym, żebyście się też troszeczkę bawili razem wspólnie. Ja wiem, że te zajęcia matematyczne, które Wam dawałam, to jak nad klasę drugą są troszeczkę za poważne, ale wiem, że jesteście bardzo zdolni i jesteście w stanie się wiele rzeczy nauczyć, nawet odejmowania na 2 lub 3 cyfry. Także wszystkiego najlepszego. Ja muszę się napić. Mam nadzieję, że cukiereczki Wam smakowały i że się bawiliście dzisiaj, wczoraj, dzisiaj naprawdę bardzo dobrze i że ten cały czas oczekiwania na powrót do szkoły po koronawirusie jest to taki czas, kiedy możemy zrobić coś razem w domku. Mam nadzieję, że nie okupujecie mamie komputera, że nie są tylko to gry i zabawy z panią Moniką, ale mam nadzieję, że bawicie się fantastycznie i że ten czas spędzacie pozytywnie. Więc do zobaczenia już mam nadzieję niedługo. Pa, pa.